Kino w Nysie znów na świeczniku. Powracamy do kontrowersyjnej decyzji starosty nyskiego Czesława Biłobrana, który wbrew opinii naczelników Wydziałów Architektury zarówno starostwa, jak i gminy podpisał w 2013 roku pozwolenie na budowę. Jak się jednak okazuje, pozwolenie może zostać unieważnione, ponieważ trafiło pod lupę wojewody opolskiego. Jest piątek, 19 dzień grudnia. Marcin Miłkowski, witam i zapraszam do obejrzenia najświeższych wiadomości z regionu. Dziś między innymi o kolejnym podejściu do wyboru drugiego wiceburmistrza w nyskim magistracie, a także o szansie na nowe życie całkiem już martwych miejsc Nysy.
Ożywienie terenów poprzemysłowych. Tutaj mówimy o terenach po fabryce samochodów dostawczej, bo to jest najważniejszy temat dla Nysy.
Powracamy do sprawy pozwolenia na rozbudowę kina w Nysie. W listopadzie informowaliśmy, że wydana przez starostę Czesława Biłobrana decyzja w sprawie rozbudowy kina w Nysie budzi kontrowersje. Nasze zdanie podzielił wojewoda opolski, który, jak udało nam się dowiedzieć, od 28 listopada prowadzi postępowanie w sprawie stwierdzenia nieważności tej decyzji.
Przypomnijmy, Czesław Biłobran wydał pozwolenie na budowę kina w Nysie, mimo że naczelnik Wydziału Architektury Starostwa oraz architekt miejski nie zgodzili się na rozbudowę. Czesław Biłobran odrzucił jednak sugestie fachowców i zwrócił się o opinię, która była dla inwestora korzystna. Szkopuł w tym, że opinia wydana na wniosek starosty została sporządzona przez Tadeusza Pawlika, architekta, który reprezentuje interesy właściciela nyskiego kina.
Nie bardzo pana rozumiem, dlaczego pan mówi, że do tej samej osoby. Ja się nie zwracałem do żadnej osoby. Ja się zwróciłem do firmy Artplan.
Pismo z prośbą o interpretację jest jednak wyraźnie zaadresowane do Tadeusza Pawlika. Na samej interpretacji również widnieje jego podpis, a w wydanej przez starostę decyzji Tadeusz Pawlik figuruje jako pełnomocnik inwestora. Mało tego, cały proces opiniowania trwał zaledwie 4 dni. Ta sytuacja wzbudziła widocznie wątpliwości Urzędu Wojewódzkiego w Opolu, który zlecił wszczęcie z urzędu postępowania w sprawie stwierdzenia nieważności decyzji starosty nyskiego. Czesław Biłobran nie chciał dzisiaj przed naszą kamerą sprawy komentować.
Powiedzcie panu Miłkowskiemu, że to zadzwonił w poniedziałek się z nim spotkam. Do widzenia.
Panie starosto, poprosiłem pana o komentarz w sprawie pozwolenia wydanego przez pana, pozwolenia na budowę.
Panie starosto, słusznie to pozwolenie zostało?
Tak, słusznie, proszę pana. Oczywiście.
Czy słusznie? To się okaże, bo pod koniec stycznia przewidywane jest wydanie rozstrzygnięcia w sprawie ewentualnego stwierdzenia nieważności decyzji. Zamieszanie wokół budynku nie zraża jednak operatora kina, który na początku tego tygodnia zaczął brukować prowizoryczny parking na zapleczu budynku. Zwrócił się również do magistratu z prośbą o pozwolenie na zagospodarowanie terenu należącego do gminy, który przylega bezpośrednio do jego działki.
Inwestor wystąpił o wydanie przez gminę odpowiedniego uzgodnienia dotyczące użytkowania tego terenu. Ma konkretne plany dotyczące uporządkowania tego terenu.
Inwestor chce również ten teren, podobnie jak swój, wybrukować, ten parking?
Tak, i przyznam szczerze, że gmina jest zainteresowana, aby ten teren został uporządkowany, bo to będzie na pewno z korzyścią dla widzów, którzy przyjadą odwiedzać ten rejon miasta, więc trudno mi jeszcze ostatecznie powiedzieć na dzisiaj, jaka będzie decyzja, ale na pewno miasto zainteresowane jest uporządkowaniem także i swojego terenu przy kinie.
Jak się jednak okazuje, właściciel kina pracę na swoim terenie rozpoczął nielegalnie, ponieważ wymagały one zgody konserwatora zabytków, której ten nie miał.
Pozwolenia faktycznie nie było. Uzgodniony był remont tego budynku, natomiast pozostałe działania są bez pozwolenia. Z tym, że jeszcze sprawdzamy, jakie jest zapisanie zagospodarowania przestrzennego, natomiast chodzi o to, żeby teraz wydać dyspozycję co do wstrzymania prac.
I tak też się stało, bo kostka brukowa zniknęła z placu jeszcze szybciej niż zaczęła się na nim pojawiać. Nikt w kinie Cinema 3D w Nysie nie chciał nam powiedzieć, dlaczego prace zostały rozpoczęte bez zgody konserwatora zabytków. Nikt też nie wskazał nam osoby, która takiej informacji udzieliłaby.
Ja jestem w pracy w tej chwili.
A kto nam udzieli informacji w tej sprawie?
Proszę mi nie przeszkadzać, proszę pana bardzo.
Ale to kto nam udzieli informacji w tej sprawie?
Przepraszam pana. Przepraszam, jestem zajęty. Przepraszam. Ja wiem, że pan kręci. Przepraszam pana bardzo.
Ale kto nam informacji udzieli w tej sprawie? Do kogo się mamy zwrócić, żeby informację uzyskać?
Proszę pana, nie wiem.
Taki pan mocny, bo pan masz mikrofon, jakąś marną kamerę.
Może pan się wypowiedział do tej kamery? Przypomnijmy, działka, na której stoi kino, jest własnością Szymona Wierdaka, syna Bogusława Wierdaka, w ubiegłej kadencji przewodniczącego, a w tej wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Opolskiego. Sam wiceprzewodniczący jest w kinie zatrudniony, a jego żona jest jego dyrektorem. Do sprawy będziemy jeszcze wracać.
To tereny po byłym FSD, a także dworzec kolejowy stał się przyczyną zwołania porannej środowej konferencji, którą poprowadził Kordian Kolbiarz, burmistrz Nysy, i Czesław Biłobran, starosta powiatu nyskiego. Informacje przekazali dziennikarzom dzień po wizycie w Warszawie.
To tereny po byłym FSD, a także dworzec kolejowy stał się przyczyną zwołania porannej środowej konferencji, którą poprowadził Kordian Kolbiarz, burmistrz Nysy, i Czesław Biłobran, starosta powiatu nyskiego. Informacje przekazali dziennikarzom dzień po owocnej wizycie w Warszawie.
Rozmawialiśmy na tematy dwa te najważniejsze dla Nysy na dzisiaj, te, które trzeba rozwiązać, czyli ożywienie terenów poprzemysłowych. Tutaj mówimy o terenach po fabryce samochodów dostawczych, bo to jest najważniejszy temat dla Nysy i również jesteśmy już na etapie uzgodnień w zakresie przejęcia, odkupienia, otrzymania terenów po PKP.
Sprawy służbowe w stolicy trwały całą owocną środę.
Uzyskaliśmy gwarancję, że dobrzy ludzie z Warszawy pomogą nam i to jest bardzo ważne, i uzyskaliśmy gwarancję, że taką potwierdzenie, że nasze myślenie jest dobre, idziemy w dobrym kierunku i to było dla nas najważniejsze.
Sprawy dotyczące przejęcia działek po byłej fabryce samochodów dostawczych widocznie nabierają tempa.
Teren, ten, na którym nam zależy, czyli te 20 hektarów, około 20 hektarów po fabryce samochodów dostawczych, to jest temat, który też myślę w ciągu 2-3 tygodni okaże się, jak będzie sfinalizowany. Bo na razie nie chcę mówić o szczegółach, bo wczoraj było kilka dużych spotkań, mocnych spotkań z ludźmi, którzy mają wpływ na politykę gospodarczą w naszym kraju. Natomiast o szczegółach nie chcemy z panem starostą jeszcze mówić, bo tak mówiąc kolokwialnie nie chcielibyśmy spalić pewnych tematów. To jest dopiero początek negocjacji, które pewnie będą trudne, intensywne. Mam taki ambitny plan, aby skończyć te negocjacje w styczniu.
Rozmowy w sprawie lobbowania terenów po byłym FSD zaczęły się w wysokich gabinetach.
Nie jest tajemnicą, że to jest obszar działania Ministerstwa Gospodarki. Kontakty na przykład z attaché handlowym, tu w przypadku spółki, która zawiaduje tym terenem, to jest spółka ukraińska, rozmowy na temat ewentualnych planów, jakie oni mają oczekiwania, czy ewentualnie byliby skłonni odstąpić od swoich planów na tym terenie i dogadać się z samorządem. I to są, tak jak mówię, wstępne rozmowy i szukamy tutaj pomocy i rozwiązań. Usłyszeliśmy kilka dobrych rad, jak zacząć, z kim rozmawiać i jak tą sprawę przedstawiać. I myślę, że to są te obszary. Nie jest tajemnicą, że pan wicepremier, minister Piechociński zawiaduje tym obszarem, więc tutaj ja jako działacz PSL-u mam tą sytuację dość komfortową, chociaż i ze strony Platformy też jest duże zrozumienie i też duże wsparcie.
Także nyski dworzec PKP i PKS czeka prawdopodobnie wielka przemiana. Dotychczasowy kontakt z właścicielami budynku nie przyniósł konkretnych rozwiązań, bo jak mówi Czesław Biłobran, rozmowy dotyczące przejęcia tych nieruchomości były już dawno, ale brakowało im, jak podkreśla starosta nyski, chemii pomiędzy starostwem a gminą w celu wspólnego działania.
Prowadziłem negocjacje przez rok czasu z PKP, Tak naprawdę to już się z tymi zaprzyjaźniłem, którzy tutaj przyjeżdżali, bo dość często. Niemniej jednak to się jakoś kończyło, nie było chemii w samorządach i powiatowym, i gminnym, żeby się tym tematem zająć. Dzisiaj ta chemia jest, pan burmistrz jest przekonany, że powinniśmy to zrobić razem. I powiem tak, tam jest część infrastruktury, która służy PKS-owi, czyli przewozom autobusowym, a część kolejowym. Pan burmistrz ma plan na tą kolejową, ja na tą swoją i jeszcze musimy to połączyć, żeby to ładnie współgrało.
Niewykluczone, że nieruchomości przejdą pod zarząd gminy już w przyszłym roku. Wspólny projekt gminy i starostwa zakłada kompleksową rewitalizację terenów dworca PKP i PKS. Przy okazji dużych projektów pojawiły się także koncepcje na wspólną współpracę starostwa i miasta, także w mniejszych, atrakcyjnych obszarach. I tak obok wystawy w Muzeum Nyskim poświęconej Kresowiakom pojawiła się idea stworzenia leśnego zoo na terenie parku miejskiego, wciąż jeszcze nie wykorzystującego swojego potencjału.
Na pewno Centra Integracji Społecznej, pomysł bardzo ciekawy. Taka ciekawostka, może, bo nie będzie jakieś uchylenie wielkiej tajemnicy. Chcielibyśmy, aby w Nysie, w Parku Miejskim, w jego części powstało zoo. To jest pomysł, być może budzi uśmiech na teraz, natomiast to jest pomysł, który się pojawiał w Nysie, z tego co jeszcze wiem, spadł z ust świętej pamięci pana Zalewskiego, który mówił o tym jeszcze kilkanaście lat temu i myślę, że Nysa powinna mieć może nie takie zoo jak w wielkich miastach, gdzie będą żyrafy i nosorożce, ale takie sympatyczne, leśne, parkowe zoo.
Marek Rymarz zamiast Szymona Pleszczaka, dotychczasowy pracownik Powiatowego Urzędu Pracy, będzie nowym zastępcą burmistrza Nysy. Kordian Kolbiarz przedstawił Szymona Pleszczaka jako swojego zastępcę w ubiegły piątek. Jak się jednak okazało, nowo powołany współpracownik jest jednocześnie radnym miejskim w Głuchołazach. Mimo zapewnień ze strony Szymona Pleszczaka o tym, że uda mu się pogodzić obie funkcje, okazało się, że w świetle przepisów nie może on jednocześnie sprawować mandatu radnego i zasiadać na fotelu zastępcy burmistrza Nysy. We środę Szymon Pleszczak oficjalnie poinformował o tym, jaką decyzję podjął. W związku z zaistniałą sytuacją postanowiłem zrezygnować z proponowanej mi funkcji, pozostając radnym Rady Miejskiej w Głuchołazach. Tutaj ogromnym zaufaniem obdarzyli mnie wyborcy, za co z całego serca jestem im wdzięczny. Napisał Szymon Pleszczak w oficjalnym oświadczeniu, jakie przesłał do redakcji regionalnej Telewizji Opolskie. Miejsce Szymona Pleszczaka w fotelu wiceburmistrza Nysy zajmie Marek Rymarz, który w magistracie ma doglądać spraw związanych z pozyskiwaniem inwestorów i współpracą z firmami.
Inspekcja Transportu Drogowego szykuje zmianę dla kierowców. W obecnym czasie pirat drogowy przyłapany przez fotoradar i nie będący właścicielem samochodu musi zostać zidentyfikowany celem uiszczenia opłaty mandatu. Do Sejmu trafił projekt, który zakłada, że mandat za przekroczenie prędkości będzie musiał zapłacić właściciel samochodu, nawet jeśli nie on prowadził wówczas pojazd. Powodem jest niezwykle trudna sprawa z identyfikacją kierowców, co często prowadzi do uchylenia się od płacenia kary. Wprawdzie istnieje obowiązek, że właściciel zobowiązany jest wskazać kierowcę, który prowadził wówczas jego pojazd, jednak w praktyce wygląda to tak, że właściciel wskazuje osobę, która miała siedzieć za kierownicą, a ta kolejną, kolejna następną. Innym sposobem uniknięcia kary to wskazanie osoby, która zamieszkuje poza Unią Europejską, co również utrudnia ukaranie. Zmiana w projekcie zakłada, iż bez względu na sytuację mandat będzie musiał zapłacić właściciel pojazdu, a kary uniknie jedynie wówczas, kiedy wskaże sprawcę, a ten przyzna się do winy. Czy władze poradzą sobie ze sprytnymi kierowcami, a zmiana rzeczywiście usprawni system? O tym prawdopodobnie przekonamy się w 2015 roku. W przedświątecznym szale przygotowań często nie zwracamy należytej uwagi na nasze pieniądze, także te plastikowe. Zaaferowani zakupami, wyborem prezentów i pogonią za świątecznymi promocjami łatwo możemy nasze karty płatnicze zgubić lub mogą nam zostać skradzione. Co wtedy zrobić? Wciąż niewiele osób wie, że od blisko roku istnieje stworzony przez Związek Banków Polskich jeden wspólny numer służący do zastrzegania kart płatniczych, niezależnie od tego, w którym banku mamy konto. Dzwoniąc pod całodobowy numer 828 828 828, automatyczny system przekieruje nas do wskazanego banku na linię odpowiedzialną za zastrzeganie kart. Usługa jest bezpłatna, nie wymaga podawania żadnych danych i umożliwia zastrzeżenie karty również z zagranicy. Uczestnikami systemu jest obecnie 21 banków. Nie należy zwlekać z zastrzeżeniem zgubionej bądź skradzionej karty, gdyż może się to wiązać z poważnymi konsekwencjami.
W mijającym tygodniu w szkołach ponadgimnazjalnych w całej Polsce trwały próbne matury. Trwający tydzień maraton testów i sprawdzianów ma przybliżyć młodzieży nową formę egzaminu dojrzałości. Tegoroczni uczniowie klas trzecich liceów ogólnokształcących będą wiosną przyszłego roku jako pierwsi pisać maturę w nowej formule. Są oni bowiem pierwszym rocznikiem uczniów liceów, który uczy się zgodnie z nową podstawą programową kształcenia ogólnego.
Tak zwana nowa matura na przestrzeni ostatnich lat uległa różnym modyfikacjom. Jedne zmiany były kosmetyczne, inne zdecydowanie bardziej znaczące, jak chociażby triumfalny powrót królowej nauk matematyki w 2010 roku. Wiosną 2015, podobnie jak w poprzednich latach, uczniowie będą musieli zmierzyć się na maturze z językiem polskim, matematyką i językiem obcym.
Egzamin maturalny 2015 będzie się składał z części obowiązkowej i części dodatkowej. Jeżeli chodzi o część obowiązkową, każdy uczeń będzie musiał zdawać egzamin ustny z języka polskiego, I z języka obcego bez określenia poziomu. Jeżeli chodzi o egzamin pisemny, uczniowie obowiązkowo muszą przystąpić do egzaminu z języka polskiego na poziomie podstawowym, z matematyki na poziomie podstawowym oraz z języka obcego nowożytnego również na poziomie podstawowym.
Nowością będzie dodatkowy, obowiązkowy pisemny egzamin z grupy tzw. przedmiotów do wyboru, zdawany na poziomie rozszerzonym.
Uczeń musi przystąpić do jednego egzaminu na poziomie rozszerzonym. Jest to egzamin dodatkowy.
Zmiany zajdą w egzaminach pisemnych z języka obcego, gdzie większy nacisk zostanie położony na gramatykę.
Język obcy w formie pisemnej, to jeżeli chodzi o arkusz, to został zbudowany w ten sposób, że powraca element gramatyki. Dlatego, że my, egzaminatorzy, którzy sprawdzaliśmy tę pracę, doszliśmy do wniosku, że praca może być tak niegramatyczna, tak nieczytelna, a i tak była pracą uznawaną. W związku z tym do łask wraca gramatyka. Zmiana jeszcze dotyczy jednej rzeczy, tej części pisemnej. Do tej pory uczeń pisał dwie prace, jedną krótszą, drugą dłuższą, natomiast w tym momencie jest do napisania tylko jedna praca.
Rewolucja w tym roku dotknie język polski. W części ustnej nie będzie już osławionej prezentacji na wybrany temat, którą uczniowie przygotowywali, a niektórzy kupowali wcześniej.
Zostaje zupełnie zmieniona forma tego egzaminu, ponieważ młodzież musi wylosować odpowiednie zagadnienie. Zagadnienie to dotyczy tekstu literackiego, bądź językowego, bądź ikonicznego i musi przygotować w oparciu o wylosowany zestaw i tekst wypowiedź ustną. Przygotowuje się 15 minut taki uczeń do tego egzaminu i potem musi zaprezentować swoją wypowiedź.
Spore zmiany szykują się także w części pisemnej matury z języka polskiego, która, tak jak do tej pory, będzie składała się z dwóch części: czytania ze zrozumieniem i pisania własnego tekstu.
W części pierwszej, czyli czytanie ze zrozumieniem, pojawiły się pewne zmiany. Otóż uczniowie dostają dwa teksty, które wspólnie razem mają 500 wyrazów. Natomiast pytania do tych tekstów dotyczą znajomości zagadnień gramatycznych, kompozycji tekstów oraz znaczenia na poziomie wyrazów, akapitów i całości tekstu. Przedtem przy tej starej maturze takich szczegółowych pytań gramatycznych nie było.
Zniknie mocno krytykowany przez ekspertów i uczniów system sprawdzania wypracowań na podstawie klucza odpowiedzi.
W części pisemnej nastąpiła zmiana dotycząca oceniania. Nie ma już modelu odpowiedzi. Uczniowie muszą się wykazać umiejętnością pisania tekstu własnego w formie rozprawki bądź interpretacji.
umiejętnością argumentowania, stawiania tezy, argumentowania swojej wypowiedzi.
W dalszym ciągu, aby zdać maturę, wystarczy zdobyć 30% punktów z polskiego, matematyki i języka obcego. Wiosną 2015 roku maturę według nowej formuły zdawać będą tylko abiturienci z liceów ogólnokształcących. Abiturienci z techników egzaminy w nowej formule będą mieli dopiero wiosną 2016 roku.
Wigilia obok zacnych tradycji posiada także jeszcze jedną ciemną stronę. Obok uroczystej kolacji, kolędowania czy pasterki mamy tendencję do bezkrytycznego objadania się, często powodującego przykre dolegliwości. Takich problemów z pewnością nie będzie miał nyski ultramaratończyk Sanjaya, który zamiast 12 obszernych dań nakarmi swoje ciało i duszę 12 etapami ultrabiegu, który łącznie potrwa około 15 godzin.
120 km, czyli 12 okrążeń po 10. Tyle przebiegnie Sanjaya 24 grudnia, aby po pierwsze nakarmić ciało i umysł ultra wigilijnymi potrawami. Do Wigilii u Sanjai przyłączyć się można także z mniejszym apetytem.
Chętnych zapraszam do wzięcia udziału. Można sobie zjeść jedną potrawę wigilijną, dwie, trzy, albo jak ktoś chce, to może nawet i wszystkie, jak również do kibicowania.
Obok 12 wigilijnych potraw jest także drugi, nie mniej ważny powód. Ultramaratończyk przywita bowiem nowy cykl słoneczny.
25 odradza się słońce, a lata się liczy cyklem słonecznym, więc faktycznie mamy nowy rok i warto taką chwilę godnie przyjąć, czyli w ruchu, trzeźwo, żeby nie być przejedzonym, godnie przyjąć, wtedy jest szansa, że kolejny rok będzie dla nas bardziej łaskawy.
Sanjaya w nietypowy sposób przywita zatem 12 nowych miesięcy i tym samym 12 znaków zodiaku.
12 nowych miesięcy, 12 znaków zodiaku. I ktoś mówi, że ja jestem wege, że na takiej zwykłej wigilii to nie, bo to ryby. Ja mówię, jak to nie? Na moje będą ryby. Jako trzecie okrążenie. Znak ryb.
Biegaczy, obserwatorów i fanów informujemy, że początek niezwykłego wieczoru wigilijnego odbędzie się przy ulicy Saperskiej w samo południe 24 grudnia. Przewidywany koniec niniejszego wydarzenia to 3 nad ranem 25 grudnia.
I tą pozytywną informacją kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości, a na kolejne zapraszamy już 23 grudnia, czyli w najbliższy wtorek. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.